Witam serdecznie. W dzisiejszym materiale wrócimy sobie do kanału, o którym ponad trzy lata temu nagrałem dość obszerny materiał, do którego adnotacja wyświetli się gdzieś w rogu. W skrócie, Blondynki Też Grają, czyli B T G, to wspólny kanał Kingi i Marka zajmujący się kontentem artystycznym. Teoretycznie filmy Kingi, twarzy tego kanału, miały nieść ze sobą wartość edukacyjną dotyczącą nauki rysunku, podstaw anatomii czy digital artu, a całość miała być serwowana w rozrywkowej otoczce. Jednak po odwiedzeniu tego oto kanału człowiek pozbywa się wszelkich złudzeń. Nie będę tu wspominał o tym, jak szkodliwy był content B T G, bo zrobiłem to na wcześniej wspomnianym filmie sprzed trzech lat. Jedynie pozwolę sobie wspomnieć o kontrowersyjnej serii z oceniania prac widzów, której pierwszy odcinek wywołał ogromną burzę nawet poza artystycznym community. I właśnie ta seria jest dla mnie doskonałym podsumowaniem kontentu Blondynki Też Grają, gdzie głównym daniem jest gnojenie prac widzów lub innych internetowych twórców dla samego gnojenia, a zamiast wartości edukacyjnej serwowane nam jest powtarzane do znudzenia,
Podstawy.
które stało się swego rodzaju memem na artystycznych grupkach. Nie zrozumcie mnie źle. Są momenty w materiałach B T G, które faktycznie mogą czegoś nauczyć w temacie rysunku, ale jest tego zdecydowanie za mało, by uznać ten kanał za edukacyjny w jakimkolwiek stopniu. A żeby było zabawniej, ten faktycznie edukacyjny content nawet nie znajduje się na kanale, tylko jest dostępny w postaci płatnych kursów. To znaczy spoko, nie ma nic złego w tym, że blondynki też grają, zarabiają na kursach, tylko nie podoba mi się fakt, że nazywają swój kanał edukacyjnym, kiedy to na ich kanale mamy w dużej mierze szkodliwy content, a te bardziej merytoryczne treści umieszczane są za paywallem. Przenieśmy się do dnia dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To właśnie wtedy Blondynki Też Grają opublikowali film, po którym nastała długa cisza trwająca około półtora roku. W tym czasie Kinga z Markiem zaangażowali się w różne poza YouTube'owe projekty, na przykład tworzenie okładek do komiksów. Jednak o wiele ciekawszym przedsięwzięciem B T G była ich próba wejścia na rynek N F T. Najpierw próbowali sprzedać jako N F T swój fanart Elsy z Krainy Lodu, mimo że nie mieli na to zgody od Disneya, a następnie we współpracy z François Soto stworzyli własną linię tokenów World of Solana. Jednak, jak wiadomo, koncept N F T upadł i ku uciesze internautów popadł w zapomnienie, więc zgaduję, że tu może kryć się powód powrotu Kingi i Marka na YouTube'a. Chociaż mimo to blondynki też grają nie skończyli z tym tematem, bo ostatnio chwalili się na socjalach tym, że ilustracje ich autorstwa zostały wykorzystane w grze karcianej opierającej się na, no nie zgadniecie, na technologii N F T.
Przejdźmy zatem do głównego tematu dzisiejszego materiału, czyli ostatnich filmów B T G. Pierwszy, powrotny film został wrzucony jedenastego października. Jednak nie będę o nim mówił, bo jest to zwykłe Q and A, w którym Kinga odpowiada na pytania widzów. Jedyne, do czego się przyczepię, to ten tytuł. Rozumiem, że samo Q and A mogło być nagrywane jakiś czas temu, ale dawanie takiego tytułu w momencie, kiedy tematem numer jeden w internecie było Pandora Gate, jest niesmaczne. Podobnie z tytułem filmu, który ukazał się tydzień później. I właśnie o tym filmie sobie porozmawiamy. Zaczynamy od tradycyjnej wzmianki o tym, że Kinga postrzega siebie jako nieomylnego wybawcę polskiego artystycznego community.
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wielkimi gwiazdami rysunkowego świata z polskiego YouTube'a. Nie było mnie tutaj ponad półtora roku, więc pewnie jest lepiej, prawda? No dobra, dobra, wiem, że gadam głupoty, bo jest strasznie. Polska scena artystycznego YouTube'a zdegradowała do tego stopnia, że naprawdę przyda się jakaś soczysta dawka motywacyjnego opierdolu.
Nie obyło się też bez kolejnych zarzutów wymierzonych w Olsikową, że ta rzekomo mówi swoim widzom, że rysowanie zgodnie z podstawami nie ma sensu. Dowodem na to miał być, e, w momencie pisania tego scenariusza ostatni Instagram Reels Oli.
W tym odcinku naprawdę miało nie być Olsikowej, bo ona praktycznie nie nagrywa. No ale do cholery, ona naprawdę niczego się nie nauczyła, a nadal próbuje dorzucać swoje mądrości. Kolejny raz korzysta ze słów, których znaczenia totalnie nie rozumiem.
Pożądane w kontekście wyrywania się ze schematu, ram, które mogą być nam narzucane.
Wyrwanie się ze schematu, ram, które mogą być nam narzucane. No tylko brakuje, aby zaczęła twierdzić, że Ziemia jest płaska. Jej filmik nie brzmi jak dobra zabawa z pisakami, kreatywne mazi-mazi czy casualowe zajęcie na odstresowanie. Bardziej to wygląda, jakby wytarła sobie gębę podstawami. Zasady i ramy nie zostały wymyślone po to, by kogoś zamknąć w ciasnym pudełku bez drogi ucieczki, a po to, żeby pokazać prostą i łatwą drogę, dzięki której można spokojnie się rozwijać. Plus, serio, poprawne rysowanie to ograniczający schemat?
Szkoda tylko, że sam Reels nie traktował o podstawach, tylko był reklamą flamastrów, nawiązującą do hasła wychodzenia za linię.
Jak to w końcu jest z tym wychodzeniem za linię? To dobrze czy źle? Kilka lat temu używałam określenia nie wychodzę za linię i to było w odniesieniu do kolorowania. Pokazywałam w ten sposób, że lubię staranność podczas tworzenia. Ale jak to w życiu bywa, słowa mogą mieć różny kontekst i różne znaczenia. Teraz we współpracy z marką Stabilo pokażę Wam, że wychodzenie za linię też jest dobre. Pożądane w kontekście wyrywania się ze schematu.
Także no, niezła manipulacja Kinga. A jeśli już o manipulacji mowa, Kinga postanowiła skrytykować youtuberkę Sami, a dokładnie poziom jej prac. Szkoda tylko, że w pewnym momencie pokazała jej niedokończoną pracę, jakoby sugerując, że jest skończona.
A jakby tego było mało, Kinga postanowiła odwalić merytoryczne salto, porównując zasięgi wywiadu wersow z Lil Masti odnośnie sharentingu, dość kontrowersyjnego tematu dzieci w internecie, do filmiku, na którym gość zrobił rzeźbę postaci z Baldur's Gate, narzekając, że twórca specyficznego kontentu dla wąskiej grupy odbiorców ma mniejsze zasięgi niż kontrowersyjny materiał dziewczyny Friza, najpopularniejszego youtubera w Polsce.
Najsmutniejsze jest to, że aktualny spadek wyświetleń u twórców tworzących treści kreatywne jest spowodowany nie tylko przez ich błędy, ale również przez masowe pożeranie treści przez ludzi, którzy oglądają byle gówno, byle co, byle po prostu leciało. A algorytmy YouTube'a polecają przez to jeszcze więcej takiej sieczki. Biorąc pod uwagę, jak dużo czasu zajmuje tworzenie treści kreatywnych, to się przekłada na mniejszą ilość poleceń. Zobrazuję wam to na przykładzie materiału z wersow i laską, która planuje monetyzować własne dziecko. Czy to moralne, czy nie, osobiście mam to w dupie. Większym problemem jest to, że ten materiał ma ponad milion wyświetleń. Mimo iż jest to jeden z najbardziej zhejtowanych motywów w ostatnim czasie, to oczywiście kanały komentary miały prawdziwe Eldorado, darmowe wyświetlenia i zasięgi, gadając dosłownie o niczym. Ludzie muszą zrozumieć, że to tylko odbiorca, czyli te osoby, które klikają tego typu materiały, właśnie to wszystko napędzają. Im więcej takiego gówna ludzie oglądają, tym więcej osób będzie widziało sens w nagrywaniu tego typu treści, bo oni na tym zarabiają. To mimo wszystko przychodzę ja i przypominam, że nadal mamy dobrych twórców na polskim YouTubie. I teraz pokażę wam Monkeya, jednego z najlepszych rzeźbiarzy w Polsce. Przygotował niesamowitą, olbrzymią figurę Mindflayera dla firmy Larian, która stworzyła jedną z najlepszych gier ostatniej dekady. U Monkeya widać totalne opracowanko, bo spędził nad nią rok. Koleś jest naprawdę niesamowity. Obejrzeliśmy jego materiał z Markiem od deski do deski i to z wielką przyjemnością. I mimo to zrobił jakieś śmieszne sto tysięcy wyświetleń.
Rozumiem, że w tym wywiadzie Lil Masti powiedziała wiele szkodliwych głupot odnośnie udostępniania wizerunku swojego dziecka w internecie, ale nadal nie rozumiem zdziwienia o to, że ten materiał zdobył aż takie zasięgi. Szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że wiele kanałów commentary wchodziło w polemikę z tym materiałem, punktując wszelkie szkodliwe wypowiedzi influencerek. Z kolei materiał stworzenia rzeźby może zainteresować tylko niektórych widzów. Nie odmawiam tu umiejętności autora filmu, bo sama rzeźba robi piorunujące wrażenie. Jednak odsetek ludzi interesujących się internetowymi aferkami i dramami jest większy niż odsetek ludzi zainteresowanych rzeźbiarstwem czy najnowszą grą studia Larian. Takie niestety są fakty. Chociaż y, muszę przyznać, że sto tysięcy wyświetleń przy prawie osiemdziesięciu tysiącach subów to naprawdę dobre zasięgi. Jeszcze ten żenujący żart o zalewaniu formy w kontekście ciężarnej kobiety. Widać, na jakim poziomie jesteśmy.
W ogóle czajcie to? Laska, której zalano formę, zrobiła podczas wywiadu ponad milion wyświetleń, a facet, który zalewa formę, robi tylko sto tysięcy.
Totalnie niesprawiedliwe.
Dodatkowo, przeglądając kartę społeczności B T G, natrafiłem na pewien post. Była to ankieta, w której opisie zacytowano ten właśnie żart i pytano widzów, którego influencera może on dotyczyć. W odpowiedziach nie pojawiły się niki Wersow i Lil Masti, ale jedną z opcji do wyboru była Olsikowa, w przypadku której dłuższa przerwa od YouTube'a była spowodowana między innymi ciążą. To brzmi, jakby Marek, który odpowiedzialny jest za prowadzenie socjali B T G, specjalnie bejtował widzów, jakoby ten cytat dotyczył Oli. To jest tak bardzo obrzydliwe, że brak mi słów. Jednak o wiele ciekawszym materiałem jest ostatni, w momencie pisania tego scenariusza, film Kingi, który nieco inaczej podchodzi do konceptu oceniania prac widzów. Założenie tego odcinka było następujące. Kinga postanowiła odwiedzić część profili widzów, których prace były oceniane na poprzednich filmach i sprawdzić, czy zostały poczynione jakiekolwiek postępy. I jak można się domyślić, Kinga postanowiła zrealizować ten pomysł w swoim unikalnym stylu. Ale od początku. Zaczynamy od wspomnienia o tym, że seria z oceniania prac widzów kiedyś była nienawidzona, a teraz jest uwielbiana przez wszystkich. No i oczywiście musiała pojawić się wzmianka o tym, jak ważny w nauce rysunku jest e, opierdol.
Ocenianie prac widzów to nasza bardzo specyficzna seria. Na początku była ultra kontrowersyjna, wręcz znienawidzona. Niektórzy nie mogli zrozumieć, że w internecie można być szczerym i otwarcie wytknąć, że ktoś po prostu tworzy gówno. Później wręcz pokochaliście tę serię, bo jakby nie patrząc, do wielu z Was dotarło, że głaskanie po główce nikomu nie pomoże, a za to porządny opierdol potrafi zmienić życie, o ile ktoś naprawdę chce posłuchać.
No wiecie, kolejne podbicie swojego ego. Następnie przechodzimy do właściwej części filmu, czyli ocen prac widzów. Na początku chciałbym wyróżnić przypadki dwóch profili. Pierwszy z nich, Natalie Art, jest chyba jednym z nielicznych przykładów, który w przeszłości nie dostał konstruktywnej krytyki,
Natalia Art. Podstawy.
a mimo to poczynił ogromny progres. I za to Natalie została pochwalona przez Kingę.
A, Natalie Art. No. I tutaj ewidentnie dziewczyna wyszła z przegrywu. To jest bardzo miłe uczucie, gdy się widzi kogoś, kto zaczął naprawdę ciężko pracować. Masa przedmiotów, staranne prace, początki, no, miała fatalne, <laughs> ale teraz może pochwalić się estetycznym profilem i bardzo ładnymi owockami. Widać, że to lubi. Fakt faktem, jeśli chodzi o portrety, to jeszcze sporo pracy przed nią.
Co mogę powiedzieć? Good for her i gratuluję progresu. Mamy też przykład Pixei, która w drugim odcinku z oceniania prac widzów dostała całkiem merytoryczny feedback, a mimo to w ostatnim filmie została skrytykowana za brak progresu.
Pixeja.
Twój profil można podzielić na dwie części. Coś, co jest ładne, estetyczne i bardzo mi się podoba. I coś, co wypaliło mi oczy, zostawiając ogromny uszczerbek na mojej psychice. Każda z tych prac przerosła twoje możliwości. Już po pierwszej próbie powinnaś zauważyć, że nie zaczyna się od portretów, do tego w kolorze, a co gorsza, bogatych kompozycji z własnymi pozami, nie ogarniając proporcji, cieniowania czy zastosowania koloru. Rzuciłaś się na głęboką wodę, co dało mierne skutki, a powinnaś zabrać się za proste rzeczy, a stopniowo przechodzić na coraz to trudniejsze motywy. Bo jak masz tworzyć własne, skomplikowane ilustracje, skoro szerokim łukiem ominęłaś podstawy, o których tyle mówię na kanale? Pixeya Art. Pamiętam, jak wysłała konto, bo ponoć potrzebowała pomocy, bo ponoć chciała się tam rozwijać. Ja się wtedy autentycznie naprodukowałam, wiecie, wykonałam potężną robotę, przekazując jej konkretne i precyzyjne rady, bo miała potencjał, bo już coś tam dobrego robiła. Niestety Pixeya Art, jak widać, nie wzięła sobie tego do serca. Widać to po pracach, które wyglądają tak samo jak lata temu. I wiecie, mm, tak, rozumiem, że ona jest streamerką i gra w gry, ale na streamach również rysuje i zamiast coś z tym zrobić, to postanowiła stać przez długie lata w miejscu.
I tu pojawia się jeden z problemów, jaki mam z tym materiałem. Bo jakby nie patrzeć, żaden z tych profilów nie zgłaszał się do ponownej oceny. W przypadku Natalii skończyło się to dobrze, ale jeśli chodzi o pięć profili, które Kinga ponownie negatywnie oceniła, no nie ma co się dziwić, że niektórzy mają problemy z tym, że ich profil pojawia się w materiale B T G. Racja, są to profile dostępne publicznie, ale właściwym byłoby zapytanie widzów o zgodę na udział w odcinku. Wspomniałem o pięciu profilach widzów, które dostały ponowny negatywny feedback od Kingi, a omówiłem jedynie przykład Pixei. Co z pozostałymi czteroma profilami? Tu sytuacja wygląda następująco. Zrobiłem zestawienie tego, w jaki sposób Kinga oceniła dany profil w tym filmie, z tym, jaki feedback te profile dostały te parę lat temu. Zobaczcie sami.
Magenta Megi, podstawy spierdolę dla kota z twojej winy. Magenta Megi. Nie wiem, jak to przeczytać. Eee, dobra, nieważne. Nie no, potężna zmiana z krzywych rysunków kredkami w tak samo krzywe rysunki, ale już w digitalu. Cyfryzacja pełną gębą. Digital to niestety obusieczny miecz, bo o wiele łatwiej jest potem takie koszmarki wrzucać do internetu. Osobiście mi się podoba i sam ją pokoloruję. Osobiście mi się nie podoba. Peter Fox sto dwadzieścia trzy. Ja dobrze pamiętam ten profil i już wtedy samozadowolenie autora mnie dobiło, ale tym razem jak przyjrzałam się nowym treściom, to aż dostałam wylewu. Mamy do czynienia z książkowym przykładem pseudoartysty, który nie potrafi wyjrzeć w świat dalej niż własna dupa. Powiedziałabym wręcz, że to bardzo płodny twórca, który bardzo nie chce się uczyć i po pięciu latach nie zrobił nawet jednego kroku do przodu. Najgorsze jest to, że ten człowiek uznał, że z zerową wiedzą założy sklep, gdzie wydruki wstawi za sto złotych?
<laughs> A oryginał za prawie siedemset. To dopiero odklejeniec. Ktoś tu bardzo chciałby zarabiać ze swojej twórczości, ale świat nie działa w taki sposób, że jak będziesz tłuc łbem w to samo miejsce przez lata, to nagle z sufitu spadną magicznie pieniążki. Może w końcu się dowiem, co muszę dopracować. A, no przecież, podstawy. A tak serio, mam nadzieję, że nie rysuję aż tak źle. Mój mózg został rozjebany. Wcześniej rysowałaś portrety, nic nadzwyczajnego, po prostu przerysowane ze zdjęcia, ale one nie były złe. A potem zaczęło się to, to i to, a potem to i jeszcze to. Aha, i ta najnowsza praca. Brawo! Za największe cofnięcie się umysłowe, jakie w życiu widziałam. Jak widać, przerysowywanie ze zdjęcia bez używania mózgu nie zawsze się opłaca. Weroni zero dwa. Nie ogarniam, czego B T G chciała od tej pracy. No właśnie. O co mi chodziło? Ale skoro tłumaczenie dla niektórych jest niewystarczające, to proszę bardzo, praca po trzech latach, która totalnie niczym się nie różni. Zero rozwoju, lepszej kreski, czy lepszego operowania kolorem, światło nadal to dno, a anatomia... Nic dodać, nic ująć. W trzy lata można byłoby zrobić naprawdę, naprawdę o wiele więcej. A najśmieszniejsze jest to, że te wszystkie problemy możemy wyeliminować po prostu ćwicząc podstawy. Podstawy rysunku. I nic więcej nie trzeba. Magic Mist. Mm, no tak. <laughs> Pseudoartysta be like, zgłaszam się do wrednej blondyny porady, wredna blondyna każe wrócić do podstaw, pseudoartysta nie wraca do podstaw, bo wredna blondyna gada głupoty. Pseudoartysta zna lepsze metody i wysrywa z siebie kilkadziesiąt, jak nie kilkaset gówno rysunków przez trzy lata, na których nie widać ani grama rozwoju. Pseudoartysta po osiągnięciu rysunkowego dna postanawia robić biznes. Ach, moja ulubiona część. Pseudoartysta jest przy okazji słaby z matmy. Pseudoartysta robi pracę w cenie paczki lejsów, a te lepsze w cenie paczki fajek. Pseudoartysta robi to w dwa tygodnie. Pseudoartyści to mają łeb do interesów.
Dwa profile zamiast jakiejkolwiek konstruktywnej krytyki w ramach feedbacku dostały jedynie hasełko o powrocie do podstaw, a w przypadku profili Weroni zero dwa i Magic Mist Kinga poza krytyką prac po prostu obraziła ich autorów.
Siemanko, tu Slade z przyszłości, który jest właśnie w trakcie montowania tego materiału. I właśnie zauważyłem, że popełniłem pewnego babola na filmie, mianowicie e, powiedziałem, że zarówno Weroni zero dwa, jak i Magic Mist e, zostali na tym odcinku sprzed lat obrażeni przez Kingę, a no to się mija z prawdą, co mogliście już zauważyć na tej kompilacji ocen, która e, pojawiła się wcześniej, gdzie faktycznie Weroni została obrażona e, w tamtym odcinku sprzed lat, a w przypadku Magic Mist Kinga po prostu, nie wiem, złamała kredkę i do tego ograniczyła się jej krytyka tego profilu, nie? Co nie zmienia faktu, że Magic Mist w tym odcinku z tego roku, no, została albo został, nie wiem, kto się kryje za tym profilem, w każdym razie, no, Kinga obraziła tą osobę, nie? Ale w tym odcinku z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, nie? Dlatego postanowiłem, że no, takie sprostowanie powinno się znaleźć w tym filmie, który właśnie oglądacie. Serio B T G? Myśleliście, że ktokolwiek uzna tak gówniany i nic nie wnoszący feedback za wartościowy? Mówiłem o tym w poprzednim filmie o B T G, ale widać muszę to powtórzyć. Hasełka w stylu wróć do podstaw to jedynie puste hasełka, które nie niosą ze sobą żadnej wartości. Oceniana osoba nie wyciągnie z nich żadnej nauki, bo nie będzie wiedziała, co ma poprawić, jakie błędy popełnia i co powinna zrobić, by ich w przyszłości uniknąć. Nawet jeśli mamy do czynienia z pracą, która całościowo wygląda źle, to i tak warto byłoby udzielić jakichkolwiek porad, na przykład odnośnie anatomii, czy polecić jakieś książki, tutoriale, czy inne źródła, które pomogłyby danej osobie w nauce. A jeśli do tego obrażamy daną osobę, to już jesteśmy spaleni na starcie. Serio, jeżeli robimy takie rzeczy, to powinniśmy liczyć się z tym, że nie będziemy widziani w oczach tego kogoś jako autorytet w danej dziedzinie. Może w przypadku wcześniej wspomnianej Natalii te puste hasełka przyczyniły się do jej progresu, ale po pierwsze, ile jest w tym zasługi B T G, a ile rzeczy wynika z samozaparcia i motywacji autorki? Po drugie, każdy z nas jest inny. Każdy ma inne tempo nauki, różne predyspozycje czy warunki do rozwoju. Chociaż zapewne większość z nas wolałaby usłyszeć konstruktywną krytykę niż, y, puste
Stary.
Jak na dłoni widać, że takie podejście do oceniania prac widzów, jakie prezentuje tu Kinga, przynosi efekt odwrotny do zamierzonego. Sam nie wiem, czy blondynki też grają, tego nie widzą, czy po prostu udają, że takie coś nie ma miejsca, bo ego nie pozwala na przyznanie się do błędu. Do tego chciałbym zwrócić uwagę na pewną nieścisłość. Mianowicie ten film w swoim założeniu miał pokazać, że nauki Kingi i powrót do podstaw niosą ze sobą pozytywne skutki i wpływają na artystyczny progres.
W takim razie po co pokazywane było aż pięć profili, które według Kingi niczego się nie nauczyły? Przecież w ich miejsce można było wstawić pracę innych widzów, którzy poczynili postępy. Myślę, że wyjaśnienie jest jedno. Trzeba było znowu znaleźć parę ofiarnych kozłów, których można było zgnoić dla kontentu i kabareciku. Reasumując, na kanale Blondynki też grają bez zmian. Mimo półtorarocznej przerwy Kinga nadal forsuje swój toksyczny pogląd na artystyczne community, popełniając ciągle te same błędy w temacie krytyki prac widzów, przy okazji siląc się na wywoływanie kolejnych kontrowersji i dram z innymi artystycznymi kanałami. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie ten kanał nie jest warty obserwowania. Zwłaszcza że w internecie można znaleźć o wiele lepsze źródła wiedzy w temacie rysunku. Szczególnie na zagranicznym YouTubie, na którym można znaleźć kanały profesjonalnych artystów stanowiące istną skarbnicę wiedzy w tym temacie. A wy? Co sądzicie na ten temat? Zapraszam do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Zapraszam też na mojego Instagrama i Facebooka, czyli do miejsc, gdzie udzielam się najczęściej. Szczególnie na Instagramie, gdzie postuję swoje rysunki i spamuję memami na Insta Stories. Tymczasem ja się z wami żegnam. Cześć. A jeśli dotarliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu... Kurde, co można napisać w komentarzu? Napiszcie w komentarzu, kurde... Czarny pad do PlayStation. Albo po prostu pad do PlayStation może, nie wiem. Na lepsze hasełko nie miałem pomysłu.